Cewka. Sprawdzimy, co jest w środku i czy da się na tym cokolwiek zarobić. Cała oblana plastikiem, tutaj widać jakieś elementy, najprawdopodobniej mosiądzu pobielanego. Co jest w środku, nie mam pojęcia, dlatego trzeba sprawdzić. I zobaczymy, jaka jest tego opłacalność. Zaraz wrzucimy to na wagę, sprawdzimy, ile to waży, jeżeli by to oddać na złom. Oczywiście pod warunkiem, żeby to ktoś przyjął. Mamy do otworzenia paczkę również. Ale zanim to wszystko zrobimy, jedziemy finalizować zyski. Czyli co? Lecimy na skup. Czas spieniężyć metale kolorowe, czyli odzyskać trochę pieniędzy. Wiadro aluminium, pół wiadra mosiądzu żółtego, torba aluminium, puszki, 4 torby, no tam akurat to będzie mało. Tutaj mamy miedź kawałkową, mamy mosiądz pobielany jeszcze, który muszę przerzucić do tego wiadra, żeby po prostu nie było trochę tu, trochę tu, trochę tam. I trochę mosiądzu żółtego i z tym wszystkim jadę na skup złomu. Może niedużo, ale do wymiany jest akumulator w samochodzie, więc trzeba trochę pieniędzy odzyskać, żeby jechać kupić, a będzie dość drogi. Finalnie dużo się nie zmieniło aluminium. Mosiądz żółty. W sumie to jest pobielany. Mosiądz żółty, mosiądz pobielany, aluminium i tam miedź kawałkowa. Lecę na skup. Po drodze odebrana jedna paczka, druga paczka, tam jest trzecia paczka, wszystko do samochodów. Pogodę mamy straszną, niby jest 9 stopni, ale powiem wam, pada cały czas. Jadę na ten skup i mimo tego, że deszcz pada, postaram się przejść, zobaczyć, czy można coś odkupić oczywiście, jak już będę przy okazji, żeby było na kolejny odcinek dla was i na kolejny odcinek coś do odzysku. Tak, mam nadzieję, że mi się coś uda kupić. Na skupie bida z nędzą. Nic nie ma. Ceny niskie, to i nie ma złomu. Wszystko oddane, 375 zł. Jestem bardzo zadowolony. Pół akumulatora będzie, bo mam niestety setkę, 800 coś tam, także duży, drogi akumulator. Najważniejsze, że z rzeczy, które udało się odzyskać, jest połowa na akumulator, resztę się jakoś tam dołoży i będzie. Dobra, co do cen, miedź poszła do góry, ja miałem tylko kawałkową. Mosiądz drgnął i aluminium jest dobra cena, więc na dobrą sprawę trzeba po prostu odzyskiwać, zbierać i oddawać, póki cena jest dobra. Natomiast co chcę powiedzieć, złom jest bardzo tani i złomu na placu nie ma, więc nie było co kupić. Mam jedną rzecz, którą odzyskamy na warsztacie. Widzimy się za chwilę. No w międzyczasie jestem w bibelociku. Piękny, piękny, piękny.
Już po skupie złomu 375 zł i zostaje ceweczka i paczuszka. Także nie przedłużając, biorę się za rozbiórkę tego. Jeszcze nie wiem, jak to zrobić, ale mam nadzieję, że te śruby mi w tym pomogą i że to się rozejdzie bez używania młotka. To co, do dzieła. 0 jest 0. Wszystko włożymy tak, jak powinno być, łącznie z tymi śrubkami. 1,5 kilograma. No to jakbyśmy to sprzedali po 70 groszy, złotóweczka. Sprawdzimy, co będzie po demontażu. Dobry śrubokręt i mam nadzieję, że to pójdzie. Przynajmniej tak powinno. Pierwsza kuwetka na złom, czyli na śruby. Albo są takie długie, albo one stąd nie wychodzą. Ale chyba są takie długie. Nic. Sprawdzimy po odkręceniu wszystkich. No, uwaga. No pięknie. Nie, no one muszą stąd wyjść. Po prostu trzeba je wykręcić i tyle. Ale zobaczcie, jakie tu fajne rzeczy są. Teraz pytanie. Wydaje mi się, że to wszystko będzie jednak stalowe. No nic. Będziemy wyciągać, sprawdzać. Najpierw się pozbędę tych śrub, bo widzę, że one tutaj ciężko będą wychodzić. Dobra, jeszcze teraz jak się do tego dobrać? O! W sumie w ten sposób. Od razu będziemy sprawdzać magnesem. Spalone, tak jak było napisane tu w środku. Nie wiem, czy wy to widzicie. O, widać czarne. Także co? Złom. Tak w ogóle między Bogiem a prawdą to jestem ciekawy, czy tu nie będzie przypadkiem jakiegoś sreberka. I jak to się dalej stąd wyciąga? Nie mam pojęcia. Dobra, tu są jeszcze 4 śruby. Ja je odkręcę. Może to wychodzi od dołu. Nigdy czegoś takiego nie demontowałem. Nie rozkładałem na czynniki pierwsze, więc zrobimy to metodą prób i błędów. Ole sprężyna.
Tu są śruby od spodu. Widzicie? Można było sobie odkręcać. Dlatego tam nie chciało wyjść. Teraz jestem ciekawy, co się stało. A, dobra. Już wiem, jak to działa. Tu odkręcamy na przyszłość, jakby ktoś chciał. Tutaj są śruby. Odkręcamy te śruby i wychodzi to. Pierwsze wyszło. I sprawdźmy sobie magnesem. Śruba stalowa to stalowe. No niedobrze. I tutaj mamy coś takiego. Rzeczywiście widać, że jest palone, ale to może być srebro. Oto. Trzeba to przeszlifować i sprawdzić. I przy okazji sprawdzić. Tutaj nie łapie. Biorę pilnik i sprawdzimy przy okazji, co to jest za materiał. Ale najpierw wykręcę sobie wszystkie te śruby. Wyciągnę to, bo to jest bardzo nadpalone. Może będzie jakaś ładniejsza sztuka, na której sprawdzimy sobie, czy to przypadkiem nie jest srebro. A jeżeli to jest srebro, no to będę bardzo zadowolony. Ale widzę, że wszystkie te styki są oj, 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 dość mocno nadpalone. Jedna część wyciągnięta, druga została i wyjść nie chce. To jest ruchome. Muszę pomyśleć. Natomiast tak, to możemy wrzucić do złomu. Śrubki również. I zostają te elementy. Pilnik już naszykowałem. Tutaj mamy taką ładną, nienadpaloną sztukę, więc przeszlifujemy ją i sprawdzimy sobie cieczą probierczą, czy to przypadkiem nie jest srebro, a tak mi się coś wydaje. No i co to jest oczywiście za materiał, czy to jest na mosiądzu, czy to jest na miedzi. Dobra, sprawdźmy. Delikatnie ruszymy to pilnikiem, żeby zerwać tą wierzchnią warstwę lakieru, która tutaj jest, i tej spalenizny. Srebrzy się ładnie. I teraz bierzemy ciecz probierczą do badania srebra. Ona jest koloru pomarańczowego, a jeżeli wrzucimy sobie tutaj na to i będzie to srebro, to zmieni kolor na mocno bordowy. Kropla wystarczy. Widzicie różnicę? Tak było, a jak jest. Wysoka zawartość srebra. Super, jupi, ekstra. Czyli pójdzie to do mojego słoiczka, który widzicie tam w oddali, do srebra. Ekstra, ale jeszcze trochę, zobaczcie, jakie się bardzo bordowe zrobiło. Dla porównania. Jestem zadowolony, czyli cewka już wiadomo, że jest opłacalna. Teraz sprawdźmy, z jakiego materiału jest to.
Wstępnie wychodzi, że na miedzi, ale jeżeli się dłużej szlifnie, miedziane. Teraz widać dobrze. O! No i super. Czyli to policzymy jako miedź. Ja tego nie odpalam. Wrzucam to do tego słoiczka. Tutaj są różne groszki, które są również do odpalenia, pozyskania i tak dalej, i tak dalej. O. Wrzucę sobie je później tutaj. Może kiedyś przyjdzie taki czas, że zrobimy odcinek z odpalaniem tego, zobaczymy. W każdym razie to będę ważył jako miedź pobielana. Na bok. Nie wiem jeszcze, jak to wyciągnąć. I tutaj zostaje cewka, która chyba też jest... O, to się paliło żywym ogniem. No nic, odzyskamy to i zobaczymy, jaki będzie potencjalny zysk. Udało się pozyskać. I o ile w tych pierwszych było tutaj srebro, to w tych dolnych, które tam były, są podwójne. I dość grube. Rewelacja. Została cewka i ten element, być może tutaj mosiądzu żółtego i element stalowy. Także wyciągam, wydobywam i będziemy ważyć, a po ważeniu przejdziemy do paczki od Ewy. Ceweczka wyjęta. Wszystko się tutaj naprawdę topiło. Dobrze, że się komuś krzywda nie stała. No i co, spróbujemy to wyciągnąć w prosty sposób, czyli zgnieciemy to z jednej strony, tudzież może da się to wyłamać najprostszą możliwą metodą kombinerki. I powinno wszystko pięknie wyjść. Wiadomo, że jest to trochę spalone, nadpalone, więc ale idzie. O, już teraz trochę poszło. Patrzcie, jaka piękna ruda. Ja wyciągam, sprzątam, stawiam wagę i ważymy. Wszystko już zrobione. Spory kawał miedzi. Te dwa kawałeczki, tak jak mówiłem, są z mosiądzu żółtego. Tutaj mamy tą miedź pobielaną ze srebrem, którego jest naprawdę cała masa. No i złom. Waga włączona, mamy 0. Tarujemy. Jest, jest. Zaczniemy od złomu.
725 po 75 groszy. Dodajemy. Miedź z racji, że jest ta sama cena, wrzucimy w jedno. 235 gram po 32,40, 7,61, 8,15. Dwa kawałki mosiądzu po 19, 8,25. Opłacało się? Pewnie, że się opłacało. Nie jest to może jakaś oszałamiająca kwota, ale pamiętajcie, że jest tutaj srebro, które ja sobie kiedyś odzyskam, a cena srebra idzie w górę. Dobra, nie przeciągam, bierzemy się za paczkę. A to oczywiście trafia do słoiczka. Elegancko, praktycznie pełny. Paczka od naszej kochanej Ewy P. z Gdańska. A to, co nie wiedziałem z poprzednich odcinków, są to diody prostownicze, które już są zaklepane, zarezerwowane. Trafią do kogoś, kto będzie wiedział, co z nimi zrobić. A ja zabieram się za przesyłkę, biorę nóż i lecimy z tematem, bo nie wiem, nie mam pojęcia, co jest w środku. Patrzcie na to. Paczuszka z świątecznym przesłaniem. Heh. Już? Dobra. Same dobroci. Płytka elektroniczna. Gotowy kawał miedzi. Ewa jest szalona. Mistrzostwo świata. Tu jest jakaś paczka w paczce. Klamka. Kolejne płytki elektroniczne. Ładowarka. To nie wiem, co to jest. Silnik z odkurzacza. Mniejsze, większe płytki elektroniczne. Jak silnik, to i przewód z odkurzacza. Super, odzyskamy sobie mosiądz, a przewód pójdzie do przewodów po 8. Tutaj podejrzewam miedź pobielaną. Mosiądz pobiał. Również mosiądz pobiał. Kranik mosiądz pobiał. Znal. Znal. Przewodziki, jakaś klameczka. O, tu jeszcze jest gotowa miedziuszka, zobaczcie na to. Dziękuję bardzo, Ewa. I tu jest jakaś paczka w paczce. Sprawdzimy, co jest tutaj.
A tu są łakocie. Ewa jest szalona. A tutaj są przetwory od Ewy. Co mogę powiedzieć, że ostatnio właśnie mieliśmy z Natalką, z żoną, przyjemność próbować jednego z tych dżemów, które Ewa przywiozła nam ostatnio, jak u nas była. Prima Sort, Mistrzostwo Świata, Ewcia, dziękujemy. Naprawdę jesteś niesamowita. Pozdrawiam wszystkich, widzimy się w kolejnych odcinkach, a w następnym odcinku już mam naszykowane, sprawdzimy, ile w kilogramie, a dalej dowiecie się w odcinku. Pozdrawiam.
TamNaDnie skarby czekają, zatopione marzenia opowieści wzywają. TamNaDnie z magnesem w ręku, TamNaDnie każdy dzień to nowa piosenka.
Jeszcze sprawdziłem, prawie się dałem nabrać. Aluminium, bo jakieś takie lekkie było.